Wojna wietnamska rozpoczęła się w roku tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym piątym i trwała aż do roku tysiąc dziewięćset siedemdziesiątego piątego, czyli trwała dwadzieścia lat. My znamy ją przede wszystkim z amerykańskich filmów o walkach w dżungli i o heroicznych wyczynach żołnierzy amerykańskich. Wizyta w muzeum trochę zmieniła nasze podejście do tego konfliktu. Na własne oczy mogliśmy zobaczyć sprzęt, którym Amerykanie walczyli podczas tej wojny. Rząd Wietnamu stworzył to, to muzeum dlatego, żeby pokazać dla ludności wietnamskiej, jak w popłochu amerykańskie wojsko uciekało z ich ziemi. Zapewne jest to trochę propaganda, ale w końcu walki trwały na ich ziemi, a wojska amerykańskie były agresorem. W muzeum jest budynek, w którym są przedstawione dowody zbrodni. Są to dość drastyczne zdjęcia, ale niestety przedstawiają prawdę. Wojna w Wietnamie Południowym wyrządziła bardzo dużo szkód, nie tylko w zabudowaniach, w infrastrukturze czy w ludności. W dość mocnym stopniu była zniszczona przyroda. Nawet dziwiliśmy się, że ziemia potrafiła się tak sama odrodzić. W tej chwili jesteśmy w sali z dokumentacją zbrodni wojennych. Tak jak widzimy na zdjęciach, ludzie są zniekształceni, rodzili się bez kończyn. To wszystko było spowodowane bronią chemiczną. W latach siedemdziesiątych te zdjęcia obiegły dosłownie cały świat. To był dowód na masakrę ludności cywilnej. Ujrzenie takich zdjęć i takiego muzeum w kraju, w którym jesteś, jest naprawdę wielkim przeżyciem. Ale chcąc poznać prawdziwą historię tej wojny, te muzeum trzeba koniecznie odwiedzić. Mieliśmy też okazję zobaczyć kalekich ludzi, którzy potracili kończyny podczas wojny.
Pakuj plecak i podróżuj z nami.